W tym samym czasie porucznik Walczak otworzył drzwi ciemni fotograficznej laboratorium kryminalistycznego i wyszedł na korytarz. Odruchowo spojrzał na zegarek. Była godzina 1:00 w nocy. Długo przecierał przekrwione i podkrążone oczy, zanim powolnym krokiem podążył w kierunku pracowni biologicznej, w której pomimo spóźnionej pory paliło się jeszcze światło. Bez słowa podał Stanisławskiemu mokrą odbitkę fotograficzną, której z powodu pośpiechu postanowił nawet nie suszyć, a sam zwalił się na stojącą pod ścianą wąską leżankę lekarską, przykrytą białym płótnem. Zdaje się, że tym razem coś widać, powiedział, mrużąc oczy nienawykłe jeszcze do silnego światła wielkiej bezcieniowej lampy wiszącej pod sufitem pracowni. Stanisławski wziął ociekający wodą arkusz papieru fotograficznego, położył go na biurku i zaczął wpatrywać się w niego uważnie. Pracowali już razem drugą dobę. Zaintrygował ich bowiem pewien przedmiot, ale pomimo wysiłków jak dotąd nie mogli go rozpoznać. Badania szczątków odzieży, które zarządził Józefiak, zostały kilka dni temu w zasadzie zakończone, wyniki zaś przedstawione w ustnym sprawozdaniu. Józefiak domagał się jednak formalnego sprawozdania na piśmie, natomiast Stanisławski zwlekał z podpisaniem końcowej opinii, nie mógł bowiem rozwiązać pewnego problemu. W kłopoty swoje wtajemniczył Walczaka, który będąc specjalistą z zakresu fotografii śledczo-badawczej, nieraz już służył mu radą i pomocą. Tym razem jednak wyraźnie im nie szło. Wyczerpali niemal wszystkie znane im dostępne metody i środki, rezultatów jednak nie osiągnęli. Dopiero dzisiaj w nocy nowe fotografie, wykonane w możliwie najdłuższych promieniach podczerwonych, doprowadziły do uwidocznienia jakiegoś obrazu. Teraz starali się go odczytać. Spróbuj wykonać duże powiększenia z tego samego negatywu, prosił Stanisławski. Tylko błagam, nie wytrać przy tym ostrości obrazu. Ile czasu na to potrzebujesz? Walczak podrapał się po kędzierzawej czuprynie. Łącznie z wysuszeniem odbitki około 2 godzin. Strasznie długo. Może któryś z dyżurnych techników ci pomoże, zaproponował Stanisławski, któremu było żal umęczonego Walczaka. Nie ma ani jednego. Wszyscy wyjechali do miasta. Znów mamy wesołą noc. No to co robimy? Stanisławski bezradnie rozłożył ręce, ale Walczak już go nie słyszał. Obudził się z drzemki dopiero po kilkunastu minutach. Przeciągnął się, ziewnął i szybko przyszedł do siebie. Widzisz coś, czy ci się tylko wydaje? Stanisławski podniósł wzrok z nad stołu. Coś widzę, tylko nie mogę tego odczytać. Jak się już obudziłeś, to bierz się do pracy. Chciałbym do rana mieć to poza sobą. No dobrze, dobrze. Walczak z trudem podniósł się z leżanki. Już idę, a ty nie zapomnij o herbacie. Stanisławski dokonał swojego odkrycia podczas powtórnych badań szczątków odzieży. Było bowiem w zwyczaju wszystkich milicyjnych ekspertów prowadzić zawsze kontrolne badania przed podpisaniem końcowej opinii. Gdy systematycznie rozdzielał skrwawione szczątki na poszczególne warstwy i badał je pod mikroskopem, początkowo nie zwrócił uwagi na niewielki, sztywny, ciemnobrunatny i postrzępiony skrawek jakiejś materii wielkości biletu tramwajowego.
Włożył go jednak do osobnej koperty z przezroczystego tworzywa, przystosowanej do zabezpieczenia dowodów rzeczowych. Dopiero później, gdy już przystąpił do sporządzania sprawozdania, utknął, nie wiedząc jak nazwać, czy też określić ten znaleziony szczątek. Nie była to ani skóra, ani materiał ubraniowy. Wiedział, że pedantyczny Józefiak z miejsca zakwestionuje wyniki badań, jeżeli dostrzeże w nich cokolwiek niewyjaśnionego. Bo z Józefiakiem nie było żartów w takich sprawach. Szczególnie w tej, która w związku z ustaleniem pochodzenia broni nabrała już pewnego rozgłosu. To przecież nie należy do twojej specjalności, powiedział Walczak, któremu Stanisławski zwierzył się ze swoich trudności. Od takich badań są inni eksperci. Niby dlaczego inni? Rozzłościł się niespodziewanie Stanisławski. A ja to jestem od czego? Tylko od oglądania zwłok i różnych zgniłych ciuchów? Taki eskulap od umarłych, jak zawsze mawia Nowakowski? Walczak wzruszył ramionami. Potem pokazał wymownym gestem, pukając się w czoło, co myśli o Stanisławskim i poszedł do swojej pracy. Był przekonany, że Stanisławski posłuchał jego rady, ten jednak uparł się i sam kontynuował dalsze badania. Najpierw wykonał preparaty mikroskopowe. Dostrzegł w nich charakterystyczną strukturę włóknistą. Czyżby to był papier? Zdziwił się niepomiernie. Więc może jest to cząstka jakiegoś ważnego dokumentu? Niemal siłą wyciągnął z ciemni zapracowanego Walczaka. Przez kilka następnych godzin, czyniąc jedynie przerwy, by wzrok mógł odpocząć, a przetworniki elektronowe zbytnio się nie nagrzały, badali tajemniczy skrawek w polu widzenia specjalnego mikroskopu do podczerwieni, zwanego powszechnie infraskopem. Wreszcie po zastosowaniu którejś z kolejnych kombinacji filtrów dostrzegli jakieś zamglone i nieczytelne znaki. Mogły to być litery, lecz równie dobrze coś innego. Zagadka rozgrzała Walczaka. Przestał marudzić i wziął się do pracy, a w takich sprawach bywał wręcz niezastąpiony. Sam zresztą, nigdy nie grzesząc skromnością, powtarzał wszystkim aż do znudzenia. Fotografią można w badaniach dowodów rzeczowych osiągnąć więcej niż za pomocą innych technik, bo fotografia była, jest i będzie podstawą wszelkich tego rodzaju badań. Pierwsze próby nie przyniosły oczekiwanych rezultatów. Dopiero po 2 dniach pracy i licznych doświadczeniach Walczak uzyskał pierwsze odbitki, na których uwidoczniły się kontury jakiegoś pisma maszynowego. Inigung, przesylabizował z wielkim trudem Stanisławski. Do diabła, reszta nieczytelna. Janek, krzyknął do Walczaka, zrób wreszcie coś, by było lepiej widać. Walczak zabrał ze złością odbitki i klnąc pod nosem poszedł z powrotem do swojej dusznej i ciemnej pracowni. Dopiero około 3:00 w nocy udało się w końcu wykonać duże, a jednocześnie kontrastowe powiększenia. Sprzątaczka komendy, która nad ranem przyszła jak zawsze uporządkować pracownię, zastała ich jeszcze przy pracy. Byli bardzo zmęczeni, lecz zadowoleni z siebie. Józefiak jak zawsze zjawił się punktualnie o 8:00. On również był niewyspany. Po wyjściu Nowakowskiego resztę nocy poświęcił na opracowanie programu dalszego śledztwa. Nie zdążył jeszcze przekroczyć progu swojego pokoju, gdy sekretarka powiadomiła go, że Walczak i Stanisławski proszą o pilną rozmowę. Po chwili już obaj meldowali się w jego gabinecie.
Rozwiązaliśmy pewną zagadkę, zaczął dyplomatycznie Stanisławski, który lubił mocne efekty. Nie meldowaliśmy o tym wcześniej, nie było bowiem pewności, czy uda nam się odczytać pewien skrawek papieru. A jeszcze wcześniej nie wiedzieliśmy, czy to w ogóle skrawek papieru, wtrącił swoje trzy grosze Walczak. Józefiak zmierzył ich taksującym spojrzeniem. Nie róbcie dramatycznych min, powiedział, siląc się na zachowanie spokoju. Tylko mówcie po ludzku, o co wam chodzi. Zdaje się, że wiemy, jak się nazywał nasz nieboszczyk. Ten oto skrawek papieru znaleźliśmy w szczątkach jego garderoby. Niewiele z tego zostało, ale zawsze wystarczy, by czegoś się jeszcze dowiedzieć. Józefiak sięgnął bez słowa po podaną mu przez Stanisławskiego fotografię oraz cenny skrawek papieru zabezpieczony między szklanymi płytkami. Inigung das Alfred Kurzbach. Inigung to prawdopodobnie część słowa Bescheinigung, uzupełnił Stanisławski. Po niemiecku znaczy zaświadczenie. Szkoda jedynie, że nie wiemy, co ma zaświadczać ten właśnie dokument. Wtedy wiedzielibyśmy już chyba wszystko. A najśmieszniejsze jest chyba to, kontynuował swoje wywody, nie zwracając uwagi na znamienne milczenie Józefiaka, że pomimo wszystko Tyczka miał jednak rację, gdy twierdził, że są to zwłoki jakiegoś Niemca. Tylko że mu się biedakowi czas pomylił. Teraźniejszy przyjął za czas przeszły. Któż jednak bywa doskonały? Najważniejsze, że wszystko zaczyna się powoli zgadzać. Co znaczy się zgadzać? Spytał stłumionym głosem zamyślony Józefiak. Wszystko. Najprzód znaleźliśmy kawałek papieru gazetowego z gotycką czcionką, a teraz znów szczątek jakiegoś niemieckiego zaświadczenia. To nie przypadek. Dużo bym dał, by wiedzieć, jak brzmiało to zaświadczenie. Byle jakiego dokumentu nie ukrywa się pod podszewką. Najważniejsze, że wiemy w końcu, jak się naprawdę nazywał nasz nieboszczyk. Józefiak ocknął się z zamyślenia. Położył na biurku fotografię, które dotychczas trzymał w ręku. Gratuluję wyniku, powiedział, siląc się na serdeczność. To niewątpliwie cenna informacja. Naprawdę serdecznie gratuluję, powtórzył, widząc minę Stanisławskiego, który spodziewał się bardziej entuzjastycznego przyjęcia tych rewelacji. Zaraz powiadomię Nowakowskiego, lecz do finiszu daleka droga. By wykryć to zabójstwo, a myślę, że to jest zabójstwo, musimy poznać przeszłość tego pana. Pan Alfred Kurzbach musiał być interesującym człowiekiem i jeśli go zabito, nie uczyniono tego z błahych powodów. I ja tak myślę, zgodził się Stanisławski. Ciekawe, po co też on przyjechał do Warszawy. Mógł przecież dalej żyć w Szczecinie lub innym mieście jako Szyszka. Kto wie, czy mógł, wtrącił się nagle Walczak. Kto zresztą wie, czy on i Kurzbach to rzeczywiście ta sama osoba. Sprawdzimy, zobaczymy. Zaczniemy od Bydgoszczy. Dlaczego od Bydgoszczy? Nie od razu zrozumiał Stanisławski. Bo tylko taki adres był tak uprzejmy pozostawić nam Szyszka, wymijająco odpowiedział Józefiak. Ale a propos, napijecie się może kawy? A może po kieliszku koniaku? Wreszcie coś rozsądnego, uśmiechnął się Walczak. Dla mnie jedno i drugie w podwójnych ilościach. A potem idę spać i wyłączam w domu telefon. Na razie mam dosyć milicji i wszystkich jej klientów.